W dniu wczorajszym na posiedzeniu Komisji do zbadania okoliczności porwania i śmierci Krzysztofa Olewnika zeznania składało dwóch bardzo ważnych świadków. Pierwszym był funkcjonariusz Kęsicki, który brał udział w tym słynnym grillu poprzedzającym porwanie Krzysztofa Olewnika i komisarz, szef sekcji kryminalnej Komendy Miejskiej Policji w Płocku, komisarz Kuchta, który również brał udział w tym słynnym grillu. Dlaczego to były ważne zeznania? Ponieważ pierwsze zeznania policjantów, a tutaj już z akt sprawy wynika, że największe błędy, błędy to jest mało powiedziane, największe zaniedbania, nawet przestępstwa zostały popełnione, bo były na przykład przestępstwo utajania ważnych dowodów w sprawie, były dokonane przez policję i powiem, te wczorajsze zeznania potwierdziły po pierwsze to, że policja bardzo chaotycznie prowadziła to postępowania, że w samym domu państwa Olewników jakby były trzy grupy decyzyjne, które decydowały, kto ma robić, co ma robić, ponieważ była grupa detektywistyczna, była policja i funkcjonariusz Kęsicki, który, jak się okazało, z wczoraj zeznań to wynikało, że prowadził prywatne śledztwo. Prywatne śledztwo jeszcze osoby, która była funkcjonariuszem czynnym policji, ale po godzinach pracy robiła prywatne śledztwo. No rzecz zupełnie niebywała. Konfrontowaliśmy pewne dowody zebrane w sprawie z zeznaniami tych świadków. Otóż podstawowy zarzut, który mamy do tych funkcjonariuszy i do ludzi, którzy nadzorowali tych funkcjonariuszy. Otóż postępowanie prowadzili ci funkcjonariusze, część z tych funkcjonariuszy, która brała udział w tym słynnym grillu poprzedzającym porwanie. Czyli naruszono fundamentalną zasadę, ponieważ były to ostatnie osoby, które żywego widziały Krzysztofa Olewnika. Jest rzeczą oczywistą, że takie osoby zawsze będą świadkami w sprawie. Czyli z jednej strony, wiedząc o tym, że będą świadkami, bo muszą być przesłuchani na tą okoliczność, sami prowadzili postępowania operacyjno-dochodzeniowe, czyli zbieranie dowodów właśnie do procesu, czyli występowali jakby po dwóch stronach. I co, sami się nie wyłączyli, czuli, że oni są na tyle dobrzy, na tyle blisko związani, że, że nie muszą się wyłączać i nikt z nadzoru ich nie wyłączył, bo była informacja, kto wiedział, do którego szczebla nawet funkcjonariusze, komendanci wojewódzcy policji wiedzieli i mimo tej wiedzy włączyli ich w skład grupy operacyjnej. Poza tym to, co było tutaj niesamowicie naganne, zarówno funkcjonariusz Kęsicki, który wydawał pozwolenia na broń, który nadzorował, nadzorował sprawy związane z firmami ochroniarskimi, kontrolował firmy ochroniarskie z punktu widzenia policji i przestrzegania ustawy o tych firmach A również se-, szef sekcji kryminalnej, komisarz Kuchta, pojechali do prywatnej osoby, na prywatną posesję, na spotkanie, w którym brali udział biznesmeni, w którym brali udział szefowie firm ochroniarskich. I oni sami nawet dzisiaj nie widzieli tego konfliktu interesów, że im nie wolno było być na takim spotkaniu, że nawet gdyby było to wbrew ich woli zrobione, powinni natychmiast opuścić, zobacząc, widząc, kto na takim spotkaniu jest. Tego też nie zrobili. To pokazuje na głęboką patologię funkcjonowania policji, która miesza się ze środowiskami, które potem nadzoruje, które kontroluje, które wykonuje czynności procesowe. Dużo ciekawsze jeszcze będą zeznania w najbliższy piątek, ponieważ tutaj będzie zeznawał no, z punktu widzenia tej sprawy chyba główna osoba, komisarz Minda, który tutaj był szefem tej, tej akcji policyjnej z ramienia policji, która nadzorowała i prowadziła śledztwo. Ilość nieprawidłowości tej grupy i bezpośrednio komisarza Mindy jest porażająca, także powolutku ten obraz nieprawidłowości, patologii nam się już w pełni rysuje. Mamy ten obraz z prokuratury, w tej chwili on jest uzupełniany o funkcjonowanie policji.